Jestem? Halo! Cześć widzowie, ludzie. Nie wiem, gdzie ja jestem, koszmarnie nie wiem, nie w ogóle, ja nic nie wiem. Ja tu nic nie wiem, widzowie, a chcę stąd wyjść, mam tu jakieś złoto. Patyków nawet nie mogę zrobić, czajcie. Dam komuś 9 złota, no blisko, no wypuśćcie mnie, gdzie ja jestem? No to jestem chociaż na Nojlorowicach, bo widzę. Czekaj, ta? Nie, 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 nie. Główka pracuj. Gdzie jest łóżko? Dobra, w sumie lepiej. Dobra, możemy już wystartować. <clears throat> Mam jedno drewienko. Patrzcie, jakie to jest easy. Easy, easy. Nie jest takiej wysokości dedna. Zrobiłbym łóżko skilla albo jakoś tam to się nazywało. Ale tu łóżka nie ma. Będę, <clears throat> tu łóżka nie ma. Aha, okej, nieważne. Robimy water skilla. Znaczy, jakiego water skilla? O, robimy waterbeda. Uda nam się zrobić waterbeda. Water. Lelelelele. Ach, cholera jasna. Dobra, ale będę mógł mieć parę prób tego łóżko skilla. No to trzeba natrafić na idealny punkt. O! Wow, zrobiłem łóżko skilla. Bierzemy itemki z ziemi. Gdzie mogą być teraz moje itemy? W sumie są na serwie, tak. Nie, dobra, gdzie są moje itemy? Co tu robi Bedrock?
Ratunku. Ratunku. Gdzie są moje itemy? Gdzie są moje itemy? Gdzie są moje itemy? Gdzie są moje itemy? Będę wszystko niszczył. Widzowie, nie mogę znaleźć moich itemów. Co? Mój kilof? To jest chyba mój kilof. Mój kilof, tak. I to ja już nie mogę znaleźć swoich itemów. Mam jedzenie tutaj, jak mam jedzenie. Dobra. Włożyłem swoje jedzenie. Nie mogę ich normalnie znaleźć. Itemy. Dobra. Biorę jakieś takie. Dobra, jakąś zbroję, diaksy. Zróbmy sobie jakąś zbrojkę. Nie jakaś dobra, taka se. No, zenchantujemy ją po prostu w innym odcinku, bo teraz potrzebuję jak najszybciej jakiejś zbroi, bo bez zbroi no, jestem na hita, na dwa hity z takiego miecza. Albo i na jeden hit z takiego miecza. Więc musimy szybko sobie ogarnąć zbroję, bo bez zbroi będą się ze mnie śmiać, że coś tam. Dobra, jakaś zbroja tu może być. Co tu może być? Tu? Ja wiem, ja tu sobie chowałem na jakieś, jak robiłem pranki zbroję. Dobra. Wezmę sobie tak. O Jezu. Kto to widział, że ja muszę robić sobie zbroję? Nie no, ja nie chcę marnować diaksów. Dobra, no też tak mogę być. Mogę tak też być. Chętnie tak może być. Tylko jakieś żelazo tu jest? Jest tu żelazo? Nie ma tu żelaza? What the... Jak tu nie ma żelaza? No nie ma tu żelaza, no nie róbcie sobie jajec. Aha, okej. Wiem. No dobra, netherite, netherite. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Tyle wystarczy. Netherite jakiś. Nie chcę też go marnować, więc wezmę tylko kryształ. I dobra. Sobie zrobimy tutaj już. Pyk.
I to chyba koniec, no. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Ucieknęliśmy od więzienia, czyli na chwilę. Ogarnęliśmy sobie jakieś pierwsze itemy, więc jest bardzo git. Ale jeszcze dzisiaj będzie odcinek, gdzie Antrix może mi da jakieś itemy, więc dzięki za oglądanie i pa pa.